Witam w kolejnym filmie, jak pewnie widać, albo i nie widać. Park Oliwski. Obiecałam Romie, było trochę migawek, em, trochę tych filmów w ogóle też było z wcześniej, jeszcze sprzed obietnicy. Tylko wiadomo, nie zawsze się to namierzy po tytułach. Natomiast trochę tego było. Będzie coraz bardziej żywy, coraz bardziej kolorowy i tak piękny całorocznie Park y, Oliwski. Dużo miejsc wodnych, dużo różnych ciekawostek, także ja sobie tutaj po prostu przejdę, poopowiadam perfumowo i nie tylko. Y, a mam takie pół godziny do autobusu właśnie, y, więc będę tak się kierować w stronę <laughs> przystanku, ale przechodzę przez ogród y, właśnie tutaj. Od razu powiem, że kupiłam sobie takie chrupki. To są chrupki z ryżu brązowego o takim dosyć nietypowym smaku. Imbir, cytryna. Czuć coś trochę słodkawego, trochę słonawego. Ogólnie takie bardzo kontrastowe, bardzo wyraziste, ciekawe. I to nie jest pierwszy raz, już kiedyś kupowaliśmy te chrupki jako taką zdrową przekąskę. Ona jest bogata w smaki i to jest, powiem szczerze, <laughs> przekąska. Postaram się mniej szeleścić. To jest przekąska, która, powiem szczerze, zainspirowała mnie do stworzenia takiego zapachu, dlatego że tutaj jest też właśnie ta, ten ryż, zbożowość, powiedzmy i tak dalej. Mam piękny ekstrakt zbożowy, mam przepiękny ekstrakt z naturalnej cytryny i przepiękny ekstrakt z bergamotki i przepiękną esencję z imbiru, także myślę, że... A ten ekstrakt zbożowy, widać kaczkę, dokładnie kaczora. Myślę, że te składniki to będzie taki minimalistyczny zapach, bardzo kontrastowy, bardzo żywy. Może dodam jeszcze troszeczkę takich składników typu przestrzeń, para z żelazka, nie para z żelazka i tak dalej. I to jest, to jest też w ogóle taki ciekawy pomysł, ponieważ w tym, w tych chrupkach jest taka trochę słodkawość, trochę taka właśnie cytrusowość, cytrusowość z tej cytryny, cytrusowość też z imbiru, bo imbir to tak naprawdę żółte kwestie, żywe kwestie, cytrusowe kwestie, aromatyczne kwestie, lekko pikantne kwestie. Trochę w stronę też czasami azjatycką, nieazjatycką i Właśnie w tym zapachu będę chciała zawrzeć te różne kontrasty, te różne niuanse, zachować minimalizm, żywy charakter, aromaterapię i jednocześnie też właśnie, żeby troszeczkę było tej soli, troszeczkę było tej słodyczy. Słodycz jest w tym ekstrakcie zbożowym. Myślę, że Myślę, że mam naprawdę, <laughs> że tak powiem, właściwe składniki, składniki na właściwym miejscu, żeby coś takiego zrealizować, taki pomysł. Także, także, także idę. Muszę sprawdzić w ogóle, która jest godzina, czy ja troszeczkę za wolno nie idę. Czy ja troszeczkę za wolno nie idę. Już mam coraz mniej tych paczek do rozpakowania, muszę powiedzieć. Po powrocie już rozpakowałam jedną rzutem na taśmę. Nawet sprawdziłam, nawet trochę nagrałam i wybyłam z domu, także do nich wrócę później. Dlatego, że oba zapachy na pewno nie są już na taką pogodę. Już się robi ciepło, już w ogóle sprawdzaliśmy, weekend jest przepiękny, poniedziałek jest przepiękny. My mamy te poniedziałki wolne, także tutaj no, na taką piękną pogodę, początki wiosny trzeba było zaplanować jakąś wycieczkę w takie miejsce, które jest nam miejscem nieznanym. Yy, I chociaż to w miarę w ostatniej chwili udało się znaleźć super nocleg akurat i yy, super yy, całą otoczkę tego. Także ja jestem osobiście bardzo zadowolona, dlatego że to też jest w ogóle miejsce z aspektem wodnym, że tak powiem, ale akurat yy, w inną stronę. Ale fajnie, już byliśmy w tym <laughs> województwie. W ogóle to jest takie województwo, które zawsze było przez nas jakby może nie tyle odcięte, co zawsze te wyjazdy w stronę czegoś wodnego kończyły się przeróżnymi miejscami nadmorskimi. Ogrom różnych wyjazdów, ogrom różnych miejsc, praktycznie całe wybrzeże, yy, łącznie z tym, że praktycznie całe wybrzeże też i pieszo. W sensie, że pieszo plażą również zaliczone. Ale wiele różnych wyjazdów, wiele długich wyjazdów. Po prostu to było tak, że przez kilkanaście lat, my praktycznie czasami sześć razy w roku krążyliśmy tak. Wrocław nad morze, Wrocław nad morze. I y, zawsze, gdy była to perspektywa jechać, jedziemy na północ, jechać nad morze, jechać y, do krainy jezior. Kończyło się oczywiście morzem, fale, szum, bryza, spacery nad morzem. Tak się kończyło. Natomiast jak mieszkamy nad morzem, <laughs> to jest na co dzień i w pobliżu są te rejony z jeziorami, nie jeziorami, to oczywiście wtedy się włącza, włączają się inne kierunki. I my już byliśmy w tym województwie, już byliśmy nawet tam, odwiedziliśmy dwa jeziora i to nawet zimą.
Zresztą odwiedziliśmy też jeszcze inne miasteczko w ogóle, gdzie, które ma cztery jeziora. Ale teraz się kierujemy do dużego miasta, które wiem, mało wiem o tym mieście, ale wiem, że dostęp do jezior i tak dalej ogromny. I zawsze gdzieś to miejsce miałam w głowie, że chcę odwiedzić. Podwiedzaliśmy już tu różne miejsca, które gdzieś tam nam migały przejazdem, nie przejazdem, więc one już zostały z perspektywy, z tego wyjazdu z Gdyni, że tak powiem, zaliczone. Już był i Toruń, i Bydgoszcz, i oczywiście mm, wiele kolejnych razy Malbork i Elbląg, chociaż Malbork był i wcześniej, jeszcze jak jeszcze nie mieszkaliśmy w Gdyni, yy, więc różne, i Morąg, i nie Morąg, także dużo tych miejsc, ale to miejsce jeszcze nie. Także super, że taki mocny podryg wiosny będzie. W ogóle w tym spacerze trzeba jakieś tematy perfumowe obrać. Sprawdziłam, siedemnaście minut do odjazdu, więc takim, myślę, spokojnym, naprawdę spokojnym krokiem ja się mogę kierować i tak sobie spokojnie i oddychać i obserwować, co tam nowego od ostatniej wizyty tutaj się pojawiło roślinnie. My często chodzimy do, często chodzimy do Parku Oliwskiego, czy to właśnie w kwestii jakiejś zoo, czy tutaj ten Pchli Targ, czy yy, teraz nie, ale kiedyś jeszcze zanim się przeprowadziliśmy, to właśnie w Oliwie mieszkał Darka brat. Także yy, ten Park Oliwski był yy, odwiedzany. Słychać też i ptaki, słychać wiosnę. Hmm.
Tutaj mamy daglezję zieloną. Teraz w tym żywotniku dużo takiej soczystej zieleni. Przepiękny zapach oczywiście kwitnących drzewek. Nie wiem, czy uda się tutaj zaobserwować szarytki. O, jest. O, jeszcze. No, fart, fart. My przedwczoraj byliśmy jeszcze to dopiero w zoo wrocławskim. Wczoraj akurat było zimno, a już dzisiaj musiałam, musiałam do naszego gdańskiego. Byliśmy na karmieniu fok pospolitych we Wrocławiu w środę. Tam są foki pospolite, to są foki szare, właśnie inaczej nazywane szarytkami. Które ciekawie to tak się ślizgają, praktycznie bez wody można obserwować w środę akurat. Bo bywaliśmy czasami w środę właśnie, jak jeszcze mieliśmy środę wolne, czas mamy poniedziałki wolne. Więc wtedy można było je obserwować bez wody i właśnie one się tu po prostu ślizgają. Wtedy można je super obserwować. Teraz zresztą jak podpływają też. A ja kontynuuję <laughs> wywody, które rozpoczęłam w Parku Oliwskim. Tutaj mamy zoo w lesie, także jak ktoś jest miłośnikiem przyrody, to to miejsce jest świetne. To jest po prostu przepięknie ulokowane zoo. Zupełnie inaczej niż wrocławskie, czy opolskie, czy bydgoskie. Powiem tak, to jest tak ulokowane zoo na ogromnej przestrzeni lasów, tylko, tylko jest trochę dochodzenia. To jest takie zoo, które chyba ciężko tak całe od A do Z w jeden dzień zwiedzić. Mamy karty roczne, więc my sobie tak po prostu ratami oczywiście zawsze przyjedziemy i jakieś tam miejsca, które szczególnie chcemy danym, <laughs> danym, przy danym wizycie zobaczyć. Znaczy, szympansy, <laughs> szympansy są obowiązkowe zawsze, ale te pozostałe kwestie to już różnie. Wczoraj Opowiadałam o budżetowym, udanym zapachu Flech Rose czy Rose Flech z Arrogance dla miłośników Gucci dwójki, wycofanych, tych takich pożyczkowych, urokliwych, tylko są trochę słodsze. Trochę e, też taki zapach, być może w jakichś takich trochę może lekko dalszych skojarzeniach, ale również Pink Molecule. Jakby to jest taka grupa, to jest jakaś taka propozycja w takiej aurze zapachowej, na przykład w przypadku jakichś budżetowych, na przykład stworzenie zapachów, stworzenie kolekcji zapachów budżetowych, na przykład dla nastolatki, to ten zapach zdecydowanie bym ulokowała, ten Arrogance Rose Flech, bo jest naprawdę z bardzo dobrym stosunkiem ceny do jakości. Mamy pingwiny i mamy naszą jedyną na świecie w ogrodach zoologicznych kokosankę, tego białego pingwina, czyli jedyny w ogrodach zoologicznych, jedyny albinos, pingwin albinos na świecie. Były dwa, już jest tylko jeden, widać tam. Widać czy nie widać? Albo moment, tak się inny ustawił, że stawiał. Nie, kokosanka to jest gdzie indziej. Tu jest kokosanka. Tamten się tak nieźle ustawił, udawał kokosankę, a tutaj nie wiem, czy uda mi się pokazać, ale chyba się uda. Tam jest naprawdę kokosanka. Może się uda bliżej pokazać. Zrobię inaczej, tak zrobię, o. I potem połączę. Akurat nie trzeba nic montować, nic nie trzeba obrabiać, łatwo się łączą te filmiki. Zauważyłam przypadkiem taką funkcję na telefonie, same się złączają, także... Także no, wyszło mi to naprzeciw, nic nie trzeba <laughs> montować, także wykorzystam. Tak sobie można właśnie przerywać nagranie, kończyć, nagrywać inne na przykład właśnie w, w takim kadrze, kadrem, e, tylnym aparatem, a nie przednim i właśnie potem sobie to wszystko połączyć w całość, także super. Na noc, wieczorem i na noc użyłam zapachu Gandini White Tea, na który się zdecydowałam po informacjach, po komentarzach Romy. I muszę powiedzieć, że to była dobra sugestia. Skończyła się, zakupiłam dwa flakony w ciemno i jestem zadowolona. Jestem zadowolona bardzo, ale zaraz dokładnie opowiem. Albo może w takiej kadrze z pingwinami. Dawno pingwinów u mnie nie było. Znaczy na filmach. O, tutaj mamy jeszcze sobie jeden pływa. W serii Animales, playliście Animales, wielo, wielo, wieloletniej. Można oczywiście na pewno znaleźć jakieś filmiki z pingwinami, ponieważ takowe niejednokrotnie nagrywaliśmy. Tutaj mamy jakiegoś innego pingwina, szykuje się do skoku, do pływania. Tylko to jest takie super powietrze od tej wody, od pingwinów, tej wody od szerytek. Las i woda. Bo czasami jest taki, zależnie od pogody, jest taki no, zapach od pingwinów, zapach od fok, więc to jest taki oczywiście specyficzny. Teraz tego zapachu nie ma, jest taka bardziej przestrzeń, zieleń, las i woda, taka wilgoć fajna. Czysta woda. Przestrzeń wodna.
Te pływają różne, a tamten się szykuje i coś nie za bardzo chce skoczyć. Czasami też tak obserwujemy żółwie na tej wyspie żółwi we Wrocławiu w terrarium. One też tak niektóre od razu skakują, niektóre się po prostu tak ciągle czają, obserwują i tylko ciągle szykują się do skoków, do swojego basenu. basenu. Ja tu w kółko tak patrzę do góry i na niebo, i na chmury, i na drzewa. O, pingwiny. Wydają dźwięki, to chyba właśnie wydaje ten. No chyba się nie doczekamy, żeby skoczył. Yy, Gandini są bardzo dobre. One nie do końca są takie, jakby się można było spodziewać, jakieś świeżo herbaciane, ponieważ ja w ogóle wyczuwam tyle różnych kwestii, tyle różnych zmian, tyle różnych niuansów i tak świetny stosunek ceny do jakości i to jest naprawdę perełkowy zapach. To jest po prostu taka perełka. Tam można wyczuć irysa, takiego trochę papierowego, tam można wyczuć taką cielesność, taką kremowość, bardziej taki krem, nie do końca nie ale krem, a nie jakąś pudrowość. Tam, no i nie, sko- nie skoczył, poszedł. Tam można wyczuć wręcz taką aurę takiej ekskluzywno-cielesną. Tam można wyczuć, no tak pięknie ulokowany ten irys i takie coś świeżego, właśnie trochę, trochę herbacianego, trochę jakby cytrusowego, no przepiękny zapach, takie właśnie ta kremowość, to jest chyba ambretta, tam jest irys, no piękny zapach, naprawdę ładnie się układa i to jest zapach zdecydowanie dla miłośników wycofanych różnych Max Mara. Tych były takie różne i to Le Parfum, i to Zest miałam, jakby tego typu klimaty. Yy, trochę z tej Max Mara Le Parfum, trochę z tej Max Mara Zest. Naprawdę super zapach. Naprawdę super zapach. W ogóle jakiś telefon coś mi wibruje dziwnie, nie wiem, o co chodzi. Pogoda jest cudowna. Jest po prostu tak piękne, świeże powietrze, wiatr, przestrzeń. Tutaj jeszcze pokażę super tereny. Będę jeszcze opowiadać o jeszcze jednej, naprawdę budżetowej okazji. Oprócz tego Gandini, mianowicie pewien zapach. Nazwy nie pamiętam. Nazwę dodam, ale już go sprawdziłam, bo był w tej samej paczce co Gandini, dwa flakoniki White Tea oraz co ten Arrogance. Wszystkie były właśnie z tej przesyłki od Andrex. Wszystkie budżetowe, wszystkie z bardzo dobrym stosunkiem ceny do jakości. I wszystkie gdzieś tam były wskazywane w tym filmiku, na przykład z przeglądem okazji u sprzedawcy sprawdzonego z Allegro Andrex. I ten zapach I ten zapach jest po prostu wybitnie budżetową, wybitnie dobrą i tak niezwykle parametrową perełką. Nie czuć żadnej taniości i ten zapach ma po prostu zjawiskowe parametry. Ja to zaaplikowałam, czułam cały bity dzień. I to jest klimat Aliena. Na początku trochę w stylu Aliena Essence Absolu wycofanych, których nie lubię. Wolę na klasycznego albo wolę tą limitowankę zimową Testo Fragrance, czyli karmelowego, powiedzmy, um, Aliena. Yy, mam kilka ulubionych, akurat ten Essence Absolu nie do końca, więc coś takiego na początku było, ale potem poszło w stronę takiego mega zawiesistego, takiego esencjonalnego, takiego bardziej dawnego Aliena klasycznego wodoperfumowana. Czyli oni go mogą niszczyć, oni go mogą osłabiać i tak dalej, i tak dalej, ale ten zapach zachowuje tę esencjonalność, tę moc i po prostu cena bajka, nie pamiętam ile, ale trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, coś takiego za sto, sto mililitrów. Zaaplikowałam <laughs> wczoraj i po prostu czułam to w kółko. Yy, oprócz tego mam jeszcze inne rzeczy w życiu, ale po prostu on cały czas dawał znać. Także naprawdę świetna propozycja, jeżeli chodzi o to Gandini, jeżeli chodzi o, o ten właśnie yy, dla miłośników Aliena, Aliena wody perfumowanej dawnej wersji oraz dla miłośników właśnie tych wycofanych Gucci dwójki. I w ogóle to są świetne propozycje, żeby je ulokować w tych odcinkach kolekcja budżetowa. To będzie super seria, ale to jest seria, nie chcę mówić, że wybitnie pracochłonna, ale to jest seria, którą <laughs> trzeba zrealizować z poziomu domu. A że jest wiosna, że jest coraz cieplej, to czas spędzony w domu będzie znikomy. Ale postaram się, będąc czasami uziemioną, na przykład czekając na kuriera, wtedy coś takiego zrealizować. Ale żeby coś takiego zrealizować, już jestem prawie u szampansów, żeby coś takiego zrealizować, to muszę też porządnie pewne rzeczy ponamierzać, porządnie przejrzeć moją olbrzymią szufladę w systemie szaf, taką szufladę budżetową, ponieważ wtedy jestem w stanie to na przykład sobie tak nawet poukładać i stworzyć taką budżetową kolekcję przykładową. Dla nastolatki. Taką budżetową kolekcję klasyczną, budżetową kolekcję uniseksową, budżetową kolekcję dla mężczyzn, budżetową kolekcję w jakiejś określonej grupie zapachowej, dla miłośniczki jakichś klimatów. Więc jestem w stanie stworzyć takie różne odcinki, takie różne zestawy i stworzyć takie właśnie yy, ukazania, że przypuśćmy, za czterysta złotych można stworzyć naprawdę wieloelementową, yy, bardzo różnorodną kolekcję, bardzo jakościową, z świetnym stosunkiem ceny do jakości. Po prostu czasami te zapachy, aktualny mainstream, aktualne perfumerie selektywne, Sephora, Douglas, ich ceny, ich marże i nie wiem, czterysta złotych za tak naprawdę za nic, Jeżeli za czterysta złotych możemy stworzyć w jakichś takich ramach marek udanych, budżetowych, naprawdę coś sensownego i różnorodnego, już nie mówiąc o tym, ile to będzie mililitrów, ale ile też różnych zapachów. Nie jeden taki sobie, tylko nie wiem, pięć, sześć, siedem, różnorodność. No dobrze, idziemy zobaczyć, co tam u łosi. Potem pójdziemy do szympansów i orangutanów, potem zobaczymy, czy może sowy śnieżne się ukażą, ponieważ ostatnio jak byliśmy, to puchacze były, a jak poszliśmy do sowy śnieżnej, sów śnieżnych, nici. Tu będzie fajny widok, tam chyba widać w tle. Takie piękne tereny dla trójki łosiów. Mamy taty i dziecka łosia. Dziecko łoś. <laughs> A przypomnę, że w serii Perfumista Artista Powodnie jest na pewno o zapachu La Alaska. Surowa natura, surowe lasy Alaski i właśnie dopisek paralasy, czyli dopisek dla łosia. Taki zapach, jedno z moich zwierzątek w ramach moich ekstraktów. Mamy też tutaj dużą ilość mchu, dużą ilość drzew, dużą ilość lasów. Przypomnę, jest u mnie miniseria w ramach moich zapachów, miniseria odnośnie lasu, miniseria odnośnie mchu, miniseria odnośnie klimatów, znaczy to już nie taka mini, drzewnych, ale miniseria, jeżeli chodzi o mech. I będzie miniseria odnośnie galbanum, a propos zielonych składników, yy, takich surowych zielonych, ale też jest bardzo dużo propozycji, jeżeli chodzi o lasy. I jest bardzo dużo e, różnych kwestii e, ulokowanych w moich zapachach bardzo szlachetnych, drzewnych. Na przykład przepiękny absolut, absolut z dębu. Słychać ptaki. Jest i łoś. Zróbmy może jednak troszeczkę inaczej. Yy, czyli w wczorajszym odcinku, bo mówiłam, że stopniowo będę ulokowywać w różnych filmach te budżetowe okazje, budżetowe odkrycia, budżetowe perełki, więc wczoraj było to Arrogance i chyba nawet pokazywałam flakonik. I trochę zapowiadałam kwestię Gandini. Dzisiaj o Gandini White Tea opowiedziałam. Trochę zapowiedziałam kwestię tego dla miłośników Aliena i w innym filmie, jakimś może w późniejszym terminie, nie wiem, czy jeszcze przed wyjazdem, czy w trakcie wyjazdu, czy po powrocie, ale yy, opowiem. Także będzie może pokazany flakonik, yy, będzie dokładna wtedy nazwa, więc na razie tak jak było wczoraj zapowiedź Gandini, teraz realizacja, teraz zapowiedź tego w stylu Alien, dla miłośników Aliena dawnego i niedługo się pojawi. Raczej przed wyjazdem nie uda się, także raczej yy, po powrocie.